Cześć! Z powodu zawieszenia rozgrywek baseballowych i akcji Zostań w domu, dzisiejszy odcinek będzie poświęcony filmom o tematyce baseballowej. Autorem zestawienia jest Will Leitch z serwisu MLB.com, gdzie przedstawił 25 filmów, na które powinni zwrócić uwagę wszyscy fani baseballu. Odnośnik do artykułu znajdziecie w opisie filmu. Zaczynamy. Miejsce 25. For Love of the Game z 1999 roku. Melodramat z Kevinem Costnerem i Kelly Preston w roli głównej. Film opisuje życie zawodowe i osobiste legendarnego miotacza Billy'ego Chappella, którego kariera zmierza ku końcowi. Na skutek nieoczekiwanych okoliczności musi on dokładnie przeanalizować swoje wartości i priorytety. Miejsce 24. Cobb z 1994 roku z Tommy Lee Jonesem w roli głównej. Jest to oczywiście film biograficzny opowiadający o Ty Cobbie. Krytycy całkiem nieźle przyjęli ten film, jednak wyniki kasowe były poniżej oczekiwań. Niemniej pozycja dla fanów Detroit Tigers obowiązkowa. Pozycja numer 23, film pod tytułem 61. Mickey Mantle i Roger Maris z drużyny New York Yankees marzą, aby pobić rekord w liczbie home runów ustanowionego przez Babe Rutha. Latem 61 roku cały kraj obserwuje ich zaciętą rywalizację. Numer 22 Angels in the Outfield z 94 roku, film ze stacji Disneya. Roger, który dorastał w rodzinie zastępczej, modli się o to, aby jego ulubiona drużyna zdobyła mistrzostwo. Warto zwrócić uwagę też na gwiazdorską obsadę. W filmie występują bowiem Adrien Brody, Danny Glover, Christopher Lloyd, Joseph Gordon-Levitt czy Matthew McConaughey. Świetne kino familijne. Numer 21 Mr. 3000. Opowieść o emerytowanym baseballiście Detroit Tigers, który powraca na boisko, aby udowodnić, że wciąż jest najlepszy. Zamierza on wybić swoją 3000. piłkę. Komedia z Bernie Maciem w roli głównej. Dochodzimy do miejsca 20 i na tej pozycji Rookie of the Year z 93 roku. Młody adept baseballu podczas meczu próbuje złapać piłkę, jednak robi to tak niefortunnie, że łamie rękę. Po rehabilitacji okazuje się, że ma niezwykłą siłę narzutu i podpisuje zawodowy kontrakt z drużyną Chicago Cubs. Miejsce 19 i film pod tytułem 42 z 2013 roku. Historia Jackiego Robinsona, który jako pierwszy Afroamerykanin zagrał w zawodowej lidze baseballu. Film opowiada o walce Jackiego nie tylko na boisku, ale przede wszystkim o walce z uprzedzeniami rasowymi. Film bardzo dobrze odebrany przez krytyków, świetna rola Harrisona Forda. Numer 18 Fear Strikes Out z roku 1957. Film opowiadający wstrząsającą biografię Jimmy'ego Piersalla. Nie chcę mówić o tym za dużo, ponieważ chciałbym temu zawodnikowi poświęcić osobny odcinek. Wspomnę tylko, że Jimmy cierpiał na zaburzenie afektywne dwubiegunowe. Numer 17 Sugar z 2008 roku. Film opisuje przeżycia dominikańskiego baseballisty, który wyjeżdża do Stanów Zjednoczonych, aby zrobić karierę w minor league. Jeden z bardziej niedocenianych filmów dekady.
Pozycja numer 16 i Damn Yankees z 1958. Coś dla fanów musicali. Mężczyzna kocha Washington Senators tak bardzo, że zamierza sprzedać duszę diabłu, aby ci pokonali drużynę New York Yankees. Take Me Out to the Ball Game z 1949 roku. Kolejny musical w zestawieniu. W akcji tym razem Gene Kelly, Esther Williams oraz Frank Sinatra. Na miejscu 14 The Rookie z 2002 roku. Film oparty na faktach. Trener baseballu z Teksasu Jim Morris postanawia doprowadzić do mistrzostwa miejscową drużynę. Miejsce 13 to The Bingo Long Traveling All Stars and Motor Kings z 1976 roku.
In 1939, to laugh, you listened to the radio.
Film komediowy opowiadający o byłych zawodnikach Negro League w czasach segregacji rasowej.
To cry, you went to the movies. And for excitement, you went to the ball game.
Luźno oparty na powieści o tym samym tytule.
And for all three, there was only Bingo Long.
Film okazał się strzałem w dziesiątkę, zarobił on 33 miliony dolarów przy budżecie 9 milionów.
The Bingo Long Traveling All-Stars and Motor Kings is a wonderful
Miejsce 12 Bang the Drum Slowly z 73. Film, w którym występuje mało znany jeszcze Robert De Niro, który wciela się w dobrodusznego, ale niezbyt ogarniętego łapacza i nawiązuje on przyjaźń z o wiele bardziej inteligentnym miotaczem.
A pennant race, the roar of the
The Bad News Bears z 76. Komedia. Były zawodowy baseballista, który obecnie czyści baseny w Hollywood, zgadza się zostać trenerem dziecięcej drużyny misiów. Dzieciaki nie mają jednak żadnego pojęcia o baseballu. Numer 10 i Major League z 89 roku. Absolutny klasyk, który każdy fan baseballu musi zobaczyć. Film doczekał się oczywiście kontynuacji. W rolę główną wciela się Charlie Sheen.
Now I want to put together a team that'll help us relocate to Miami.
Numer 9 i Everybody Wants Some z 2016 roku. Amerykańska komedia, która ma miejsce w latach 80. Opowiada ona o grupie baseballistów, która zaznaje uroków prawdziwego dorosłego życia. Bardziej realny odpowiednik American Pie.
Energy elsewhere.
The Sandlot z 93 roku. Kolejny klasyk. Scotty Smalls wprowadza się z rodzicami do nowego domu. Jego marzeniem jest nauczyć się grać w baseball. Los uśmiecha się do Scottiego i dołącza on do paczki młodych baseballistów. Numer 7. The Natural z 84. Tragedia zmusza młodego, utalentowanego baseballisty do przerwania kariery. Po latach powraca on na boisko jako anonimowy i tajemniczy gracz i zasila szeregi podupadającej drużyny. Numer 6. Moneyball z 2011 roku.
It's not that hard, Scott.
W roli głównej Brad Pitt i Jonah Hill. Film oparty na faktach.
He can't throw. But what can he do?
Opowiada, jaki wpływ miała matematyka na drużynę Oakland Athletics. Świetny film.
He gets on base.
Numer 5 i Eight Men Out z 1988 roku. Film opowiada o skandalu z 1919 roku, gdzie członkowie drużyny Chicago White Sox zamieszani byli w aferę hazardową. Znaczna część filmu została nagrana na stadionie w Indianapolis w stanie Indiana. Tuż za podium na miejscu czwartym Field of Dreams z 1989 roku. W roli głównej ponownie Kevin Costner, który tym razem wciela się w rolę farmera. Pewnego razu stojąc pośrodku pola kukurydzy, pewien głos każe mu w tym miejscu zbudować boisko baseballowe. Jak usłyszał, tak i zrobił.
Numer 3. The Pride of the Yankees z 1942 roku. Film opowiada o życiu pierwszobazowego Lou Gehriga. Historia zaczyna się, gdy Lou był jeszcze małym chłopcem, który marzył o grze w baseball. Podczas studiów podpisuje on kontrakt z New York Yankees. Niestety później odkrywa, że cierpi na śmiertelną chorobę neurologiczną. League of Their Own z 1992 roku. Po raz kolejny plejada gwiazd. Tom Hanks, Madonna. Film pokazuje fikcyjną żeńską drużynę baseballową, która walczy o mistrzostwo. Nie jest to wielki wyczyn, bo w lidze grają tylko 4 drużyny. I miejsce pierwsze Bull Durham z 1988 roku. Tak, w roli głównej ponownie Kevin Costner. Trochę komedii, trochę romansu, trochę dramatu. Doświadczony zawodnik bierze pod swoje skrzydła obiecującego, ale nieopierzonego miotacza i stara się nauczyć go nie tylko baseballu, ale również życia.
Manny was first at Clan.
Jest kilka pozycji poza rankingiem, na przykład film dokumentalny pod tytułem Screwball
Within weeks, his focus was much better. He felt a lot quicker. This guy says, yeah, my cousin.
czy serial Pitch.
29 proteins as we speak, figuring out that little trick pitch of yours.
A jakie są wasze ulubione pozycje?
And when they do, I get my job back and you'll become the answer to a trivia question.
Pamiętajcie, stay home i oglądajcie filmy. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!
Okay.
Listen to this crowd. For the first time in history, a woman has taken the mound in a Major League Baseball game.